Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest Metro Last Light, czyli co, kontynuujemy, prawda? Rozdział o nazwie Dziecko. Oczywiście nie mogę go zabić, póki żyje. Przypominam, że w ostatnim odcinku znaleźliśmy tego cienia, tego ciornego w pociągu, który żeśmy ścigali. No i ten cień chyba zginął. Także, no cóż, zaraz, zaraz się dowiemy. O, właśnie go niesiemy, prawda? Najgorzej, że ja mam rozbitą tą maskę, bo mi Anna ją rozpipczyła.
Вверх. Воздух. Вверх. Черный. Вверх.
Żyje.
Тут хорошо. Вокруг сияние. Внизу трудно дышать. Плохо жить. Ты меня отпускаешь? Ты меняешься.
Jest maska. Dej pan tą maskę.
Я буду идти там, где сияние, но рядом с тобой.
Gdzie on jest? Spieprzył, tak? No to super. Fuck. Czy tu będzie kumulacja kuźwa całego zła w tej grze? Bo mi się coś wydaje, że chyba tak. Może tędy? Nie no, na razie to nawet nie wiem, którędy przejść. Problem w tym. Ta broń na nich kuźwa nie działa. No, to one po prostu, one nie wiedzą, co się dzieje, nie? Tamta broń to tylko na ludzi.
Я помогу видеть.
Dzięki. Shit.
Не понимают, как ты видишь. Боятся.
No i bardzo dobrze. Ja pierdzielę. Schizy na maksa są. Najgorzej, że ammo mi się kończy.
Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех.
Dobra, coś tam ammo zdobyłem. Moskwa, Moskwa, jaka duża.
Я пойду с тобой. Ты знаешь, нужное мне. Пока не могу понять. Что-то важное.
Przez ten lód mam iść, czy coś? Shit happens. Shit, nie. Aha, bo to jest lód?
Здесь много голодных. Считают тебя пищей. Вы все носите вещи.
Jezu, ja się nie skapnąłem, że to był lód.
Я тоже хочу, как ты.
Nie gadaj już, no nie gadaj, no. Co to za dinozaur jest? Jezu, minuta filterka. Dobra. Okej. Wszyscy padli. Kolejne. Wiecie, ja lubię sobie tak pozwiedzać też troszkę, nie? Dobra, zmieńmy już mu ten filtr, bo on się zaraz udusi. Ile? 5 minutek, dobra. Czyli mamy jeszcze filterki.
Dobra, jest i wejście do budynków. Czyli czas, dobra. Bateria na maksa jest. Tu nie ma nic. Dobra. Dobra. I teraz będziemy się srać. Kto to? Trup. Coś tutaj biega. I tam coś właśnie przebiegło. Aha, to są te szczury takie. Szczurów to ja się za bardzo też już nie boję. Shit! O fuck, and w mordę jeża. Jak one się tak szybko tutaj pojawiły? Tak nagle za plecami, nie? Ja pierdzielę. To co, strzelamy teraz z tego, nie? Bo tutaj niestety już nie mam. No to na górę. Oho! Już widzę, kogo tam będę miał na górze. Ale co to jest? Jakaś niefajna broń. Tu będzie ten ptasznik. Ten duży ptak, o, ten nietoperz taki. O nie. Cześć, a nawet dwóch. Luj ci do głowy.
Смотри, я как ты.
Co ty?
С вещами.
Pomachaj sobie w dupę. Ale reakcję mam dobrą, nie?
Nie no, nie no, tam jakieś dziecko było, no. A, bo to tylko po prostu schizę. Raczej na pewno bym powiedział. Fuck you! Najgorzej, że tutaj pływa to duże coś.
Берегись!
Chyba po mnie. Nie mam pojęcia, gdzie mam biec na razie. Chyba tutaj, nie? Chyba jednak nie. W mordę ciupany. Dobra, zjedz mnie. Shit. Bagna znowu. Można tak powiedzieć. Widzicie? Kuźwa, 4 kulki. A to gówno wciąż żyje, nie? To się naprawdę nie łączy. Bang! Tu nie ma nic, jeszcze chciałem sprawdzić. Teraz tutaj wyskoczy cień. Cześć.
Смотри, я как ты. С вещами.
Pogadaj sobie. Teraz trzeba będzie zobaczyć na kompasie, gdzie trzeba iść.
Берегись!
No, Birgis, pogadałeś sobie, kuźwa. Tędyk? No dobra. No i widzicie gówno, nurek, no. Biegaj, biegaj. No co skaczesz do tej wody, po co? No nie, no nie, no nie. Po co on skakał? W sensie biegłem przecież po płaskim, a nagle ten luj wskoczył do wody. No a dobrze, dobrze, dobrze. Teraz mi to bardzo pasuje nawet. Dam daram dam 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 dam. Nas nie dogoniat, nas nie do... Ale mi się ten, że tak powiem, grunt spod nóg odsunął. Idź się no pieprz się! Co za luj! Nie mogłem się jakby wydostać obok nich, ale dobra, gdzieś tu był autozapis, tak? Skoro mnie tutaj cofnęło. Chociaż jednak nie było. Psychiczni ludzie robili tę grę. Widzicie? Tu był ląd. Tu był ląd, a ja i tak spadłem do wody. Byliście teraz tego świadkami. Co mnie bijesz? Jezu, jaki głupek. No, już mnie coś zabije zaraz. No, pyk. I mnie coś wsysnęło. No i jak to przejść, no powiedzcie, no. Naprawdę te stwory w tych durnowatych wodach są najgorsze. A tu mam iść, patrzcie. Ale no fuck! Przecież tu był ląd, tak? Tu był ląd. Nie powiedzcie mi, że nie było, bo był do jasnej cholerki, no. Patrzcie, znalazłem drogę, znalazłem drogę! Biegnę! Biegnę! I spadłem. I teraz coś mnie zabije. Chociaż nie, nawet nie.
Teraz gdzie mam iść, gdzie mam iść, gdzie mam iść? Tam mam gdzieś iść, tak? A jak tam wejść? Cześć, jakby ci jakieś drabinki. Drabinki, cień tutaj. Daj na tą maskę. Dobra, coś tam się...
Ваши дома какие высокие.
Jest, udało się.
Вы сделали город какой огромный. А почему теперь ваши внизу?
Bo rozwaliło nam atomówki.
Почему так мало?
Koniec rozdziału chyba.
Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной.
Jest!
Будто я никогда не хотел его смерти. Будто нас связала судьба.
No. Byleby już nie spotkać tych...
Пора идти.
Ach.
Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть? Красные, злые.
Snajperka to nie. Nie, tam na pewno nie mam iść. Pewno mi daje jeszcze raz tą moc. Co? Patrzcie, jaki agresywny. O, nie w tego chciałem. Dobra, czas się ratować. Olujo, bęk! Ale co to taki wiatr się nagle tutaj ruszył? Czekajcie, bo nie mam w ogóle latarki. Trzeba ją naładować troszkę. Tragiczna pogoda. Tędy nie idzie przejść. Tędy idzie przejść.
Крылатые красные, сильные.
A no silne, silne.
I to bardzo.
Смотри, их много.
No ja tak nie mogę widzieć jak ty, no. Nie będziesz wył teraz. No i tak się na mnie rzucili. Co on dzisiaj taki żywotny? Widzieliście, jak się skitrał? Aha. Dobra, myślałem, że się stąd już nie będzie dało wyjść, ale na szczęście się dało. Tam już nikogo nie ma. Tu jest jakiś typek, ale to nic z nim nie mogę zrobić. Tutaj jakby się ktoś bronił. Po tylu zabitych i w ogóle. Sekunda, naładujemy troszkę bardziej. Notatka. I tyle w zasadzie. Jest jakaś tylko szafka. A nawet kilka. Co się dżysz? Minuta, spokojnie. O Jezu. Dromi mordy tam na górze. Holy fucking shit. Chyba mnie olali. Chociaż niekoniecznie. Ała, to jest ten luj taki. No właśnie, on strasznie ogłusza, oślepia i w ogóle. Dobra, padł sobie. Drugi też sobie padł. To chyba tyle. Bankomat.
Żeby tutaj tylko nie przyleciał ten duży. Fuck you! Na tych to też czuję, że lepsze będzie jednak to. No i to patrzcie. Przyjmują pod 100 milionów tego na klatę, a wciąż żyją, nie? Nie wierzę w tą broń. Zaraz się policzymy, co się rzucasz tam gdzieś. Jak chcesz coś ode mnie, to przyjdź i powiedz mi to w twarz. Dobra, no. Ałała. Nie wierzę, 100 milionów na klatę przyjął, tego ołowiu i dopiero padł, nie? No, na razie nie jest źle, no na razie nie jest źle, no. Ale powiem wam, że ślepa... O dobra, jednak nie. No to up. Rozbita maska strasznie. O Boże. O Jezu, ten durny. Przeładuj to szybko i go zabij, no. Zabij! Czemu nie pada tej? Nie wierzę w gościa. No! Dobre to jest, dobre, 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 dobre. Ten gdzie jest? Tutaj jest, dobra. No, widzicie? Te to dwa strzały i gościa nie ma, nie? Daję nową maskę, dobra. Generatorki jakieś. Co robisz, no?
Najgorsze są, to ja mówię, te durne, nie? On gdzieś tu był, on gdzieś tu był, jest tutaj. Bęk! Bęk! Co idź stąd? Ty też? Won mi stąd? Fuck! Przecież wziąłem! Wziąłem przecież jedną, co tak mnie szybko zabiło, no. Ciekawe, czy od początku, czy jakoś... No nie. O Boże, tak szybko. Widzicie? To mi nic nie dało, nie? Totalnie mi ten lek nic nie dał. Kolejny. No dobra, coś mi jednak dał. Ale mi rozłupali maskę, no coś to się tak rzuca. No kurwa. Pieprzę amunicję, po prostu chcę ich zabić i tyle. Idź się zabić, chłopie, idź się zabić. Bęk. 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 No. Chory, no chory na wory, nie, nie. Aj no. Dobra. Siemianowa. Czyli Siemianowa, czyli nasz, że tak powiem, znajomy, nie? Gdzie to jest? Ej, no nie mam tej... Dobra, jest broń. Dobra, na razie idziemy do jakiegoś punktu kontrolnego czy coś. No a Jezus, zaczyna się. No! No i kurw! Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. To byłoby w tym odcinku na tyle. Do zobaczenia. Ja sobie to zaraz przejdę i wtedy sobie to strzelby. No dobrze, że strzelby coś nie działają na TT. Także do zobaczenia do czwartku. Papa.